Nie da się ukryć, że tygodnie społecznego odizolowania trochę nas rozleniwiły. Dlatego wraz z Gminą Pruszcz Gdański zapraszamy do aktywnego spędzenia czasu na wielu atrakcyjnych obiektach sportowych na terenie gminy.
Chciałbym zachęcić wszystkich Państwa do spędzania wolnego czasu w sposób aktywny, szczególnie korzystając z naszych gminnych boisk. Dla osób, które zechcą zagrać w piłkę nożną, w szczególności polecamy boiska o naturalnej nawierzchni trawiastej. Mam tu na myśli między innymi boisko w Rusocinie, boisko w Rotmance, boisko w Rokitnicy i boisko w Przejazdowie przy szkole. Dla osób, które zechcą pograć na trochę mniejszych boiskach, polecamy nawierzchnię ze sztucznej trawy. I tutaj mam na myśli między innymi boisko w Straszynie oraz boisko w Przejazdowie przy szkole. Dla dzieci, młodzieży, a nawet całych rodzin polecamy szczególnie boiska wielofunkcyjne, takie jak boisko w Juszkowie, boisko w Straszynie, boisko w Żukczynie, na którym właśnie się znajdujemy, gdzie powstała także strefa street workoutu oraz urządzenia fitness. Pomimo tego, że pandemia wpływa źle na sytuację finansową gminy, to my nie wycofujemy się z naszych planów i nadal chcemy realizować kolejne obiekty sportowe. Aktualnie trwa budowa boiska pełnowymiarowego w Straszynie, na którym powstaną trybuny, oświetlenie, odwodnienie i cała infrastruktura. Planujemy także w przyszłym roku wybudować dwa boiska do siatkówki przy Centrum Rekreacji w Juszkowie. Planujemy także w przyszłym roku wybudować boisko przy szkole w Borkowie. Aktualnie jesteśmy w trakcie opracowywania projektu i mamy taki plan, aby do końca roku uzyskać na nie pozwolenie na budowę. Planujemy także ogłosić jeszcze w lipcu postępowania przetargowe na wykonanie trzech dokumentacji projektowych na kolejne boiska. Mam tutaj na myśli boisko w Rokitnicy, gdzie chcemy zmodernizować całe boisko, wybudować oświetlenie, trybuny i całą infrastrukturę. Podobnie powstanie boisko w Rotmance, gdzie także planujemy wykonać boisko z nawodnieniem, z pełną infrastrukturą, z zapleczem dla sportowców, a także boisko w Wiślince, gdzie chcemy rozbudować świetlicę wiejską o zaplecze dla sportowców, zmodernizować płytę boiska i wykonać całą towarzyszącą infrastrukturę. Oczywiście wszystkie te plany będą realizowane sukcesywnie, a tempo ich realizacji zależy od kondycji finansowej gminy. Tymczasem pamiętajmy wszyscy o tym, że warto uprawiać sport, dlatego zachęcam wszystkich do tego, abyśmy aktywnie spędzali czas. Po tak długim czasie wyizolowania i siedzenia w domu wszystkim nam na pewno to się przyda.
Boiska są też już przygotowywane do rozgrywek grupowych w piłce nożnej.
Na tą chwilę na terenie gminy Pruszcz Gdański odbywają się prace polegające na pielęgnacji boisk zarządzanych przez Ośrodek Sportu i Rekreacji Gminy Pruszcz Gdański. Na większości z tych boisk odbywać się będą rozgrywki Pomorskiego Związku Piłki Nożnej. Będą to rozgrywki grup dziecięcych, młodzieżowych, ale także seniorskich. Warto powiedzieć, że na boisku, na którym właśnie się znajdujemy, Odbywać się będą rozgrywki Ligi Okręgowej, czyli można też powiedzieć, że piąta liga wraca do Rusocina. Chciałbym serdecznie zaprosić wszystkich mieszkańców gminy Pruszcz Gdański do kibicowania drużynom Gminnego Towarzystwa Sportowego, drużynom gminy Pruszcz Gdański. Rozgrywki ruszają już od sierpnia. Serdecznie zapraszam.
My również przyłączamy się do zaproszenia, jednak jeśli macie ochotę oprócz kibicowania również sami spędzić aktywnie wolny czas, to warto wypróbować jedno z wielu boisk usytuowanych na terenie gminy Pruszcz Gdański. Polecamy również zobaczyć trzydzieści lat odrodzonego samorządu, trzydzieści lat przemian w gminie Pruszcz Gdański oraz Co słychać, cykl rozmów, odcinek drugi, Magdalena Kołodziejczak. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.